Jesteś całkiem zadbany, powiem ci szczerze, jak na bezdomnego.
Białystok.
Paznokcie czyste, widzę. No dobrze, Szpak, a powiedz mi, e, ty mówisz, że w Gdańsku jest dużo bezdomnych, tak? I to są ludzie przyjezdni, czy raczej tutaj właśnie miejscowi? Kto tu właśnie?
Nie, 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 nie. Właśnie więcej przyjezdnych.
Więcej przyjezdnych jest, tak?
Wrocław, Opole, Radom,
Jesteś całkiem zadbany, powiem ci szczerze, jak na bezdomnego.
Białystok.
Paznokcie czyste, widzę.
No czyste, no.
Obgryzasz, obgryzasz, nie?
Nie, obcina.
No to, ty, ty, a e, korzystasz z jakichś noclegowni, takich spraw? No, jakieś obiady darmowe?
Yy, nie, znaczy darmowe obiady to tu przyjeżdżają. Pod bramę.
Przyjeżdżają pod bramę, tak? Codziennie?
Środ, yy, poniedziałki, środy, piątki.
Poniedziałki, środy, piątki masz, macie darmowe obiady w Gdańsku.
Tutaj. Tu. Bo w Sopocie możesz iść codziennie. No ale mi się nie chce jechać do Sopotu, kurde, bo za daleko.
Wolisz Gdańsk jednak niż Sopot.
Jednak Gdańsk. Jeszcze
Sopot to jest plaża głównie, nie? Turyści plaża, nie? A Gdańsk to jest historia.
nie, ale tam jest, yy, w Sopocie jest yy, coś takiego jak Caritas.
Mhm, mhm. Caritas daje obiad.
I tam możesz tak, jeśli chcesz, wykąpać się, przebrać się, zjeść i do widzenia. Bo tam nie ma spania, nie?
To taka pomoc doraźna.
A spać, no na Mostowej też spałem, tylko że tam się boję, kurde, już. Wiesz dlaczego?
Nie.
Yy, mają wszy.
Aha, to jakaś noclegownia, tak?
To jest noclegownia.
Ale...
Tam y, możesz przyjść, powiedzmy, tak jak latem, nie? dwudziestej. Możesz mieć y, z półtora promila, a o godzinie szóstej rano musisz wyjść.